Cześć, witamy w programie FOODstory.
Będziemy w nim opowiadać o nowościach rynkowych.
W dzisiejszym odcinku przedstawimy produkty firmy Maspex.
Ja nazywam się Asia.
A ja Weronika.
Zapraszamy. Wiosna już w pełni i tym samym sezon grillowy w pełni. Marka Kotlin przygotowała kilka propozycji. My mamy dla Państwa dwie z nich,
Jedną z nich jest ketchup. Marka Kotlin już od dłuższego czasu ma w swojej ofercie właśnie takie produkty, przetwory pomidorowe, ale do swojej oferty wprowadziła teraz ketchup premium, łagodny. Produkt cechuje się przede wszystkim bardzo dużą zawartością pomidorów, ponieważ w 100 gramach produktu mamy aż 205 gram pomidorów. Co ważne, jest też bez skrobi, ale z dodatkiem soli himalajskiej. To świetny produkt bez konserwantów, bez glutenu, no i bez substancji konserwujących.
czyli zdrowo.
Zdecydowanie.
Ja też mam produkt typowo na grilla, bo nawet sama etykieta nawiązuje do sezonu. Jest to sos barbecue. Kotlin zdecydował się na wprowadzenie dwóch wariantów, łagodnego i słodko-ostrego. Ja mam ten drugi ze sobą. Jest to sos amerykański, 100% naturalnych składników, idealny do mięsa, bez substancji wzmacniających smak, bezglutenowy, co jest ważne w obecnym trendzie. Także oba produkty nadają się idealnie na spędzanie czasu przy grillu.
A jak już jesteśmy w temacie grilla, to myślę, że fajnym dodatkiem do różnego rodzaju przekąsek, grillowanych serów czy grzanek może być pesto. Ma je w swojej ofercie marka Łowicz. Pesto oczywiście kojarzy się nie tylko z grillem, ale też jako dodatek do makaronów. Bardzo prosta zresztą studencki obiad, jaki jadłam na pierwszym roku cały czas i nie tylko studencki.
<laughs> I nie tylko studencki, bo zostaje z człowiekiem <laughs> przez całe życie, więc super nowość.
Tak. No i ja mam tutaj ze sobą pesto zielone. Jest to pesto z bazylii, 100% naturalnych składników, podobnie jak pozostałe produkty, o których mówiłyśmy. Pesto zawiera również orzechy arachidowe i włoskie serami. Myślę, że bardzo ciekawa, smakowa propozycja.
Ja mam z kolei pesto czerwone, to jest drugi wariant nowości Łowicza. Łowicz wprowadził dwa sosy zimne, oczywiście reklamowane pod hasłem samo najlepsze, w wygodnych słoiczkach, bo to też jest bardzo ważna, tak, bardzo ważna rzecz, szczególnie jeżeli wybieramy się na piknik, na grilla, to jest ekstra, ekstra pojemność.
Bardzo fajna wielkość.
Pesto czerwone jest produkowane głównie z pomidorów, zawiera ich aż 29%. Oczywiście znajdziemy w składzie też olej słonecznikowy, wodę, suszone pomidory czy orzechy, tak? To super się nadaje i na kanapkę, i do szybkiego dania właśnie z makaronem, ryżem czy kaszą. To teraz prezentujemy coś w rytmie wege. Łowicz ma sosy warzywne, dwa warianty. Ja mam wariant po prowansalsku, to jest sos 8 warzyw. Bardzo ciekawa koncepcja. Moja kompozycja składa się z cukinii, pomidora, papryki czerwonej, papryki żółtej, czosnku, cebuli, marchwi i papryki zielonej.
Ja mam akurat wariant po śródziemnomorsku, czyli znów 8 warzyw. Tym razem króluje bakłażan, oczywiście zaraz po pomidorze, który jest tutaj akurat głównym produktem, bo w 100 gramach mamy aż 132 gramy pomidorów. Tak więc bakłażan, pomidor, czerwona i zielona papryka, czosnek, cebula, marchew i cukinia. Myślę, że bardzo fajna opcja, kiedy na przykład wyjeżdżamy na majówkę nad jakieś jezioro albo inne fajne, ciekawe miejsce, gdzie mamy kuchnię i szybko chcemy przygotować obiad właśnie dla całej rodziny. Super propozycja.
Albo kiedy jesteśmy w domu i nie chce nam się zbyt wiele czasu poświęcać na gotowanie, niedzielny obiad od razu zrobiony.
Jak najbardziej. Akurat teraz lepiej wykorzystać dobrą pogodę niż siedzieć w kuchni.
Dokładnie tak, produkt na pewno znajdziecie na sklepowych półkach.
Skoro jesteśmy już w temacie dań gotowych, mamy również propozycję od marki Lubella, czyli danie na ciepło. Jeszcze szybsza propozycja, ponieważ wszystko mamy w jednej saszetce. Wrzucamy do garnka czy też na patelnię na 10 minut i gotowe. Lubella w swojej ofercie miała już wcześniej trzy propozycje. Były to rurki z cukinią w sosie bolońskim. Obecny tutaj ze mną kolanka z brokułami w sosie serowym i u Ciebie.
A także świderki ze szpinakiem w sosie śmietanowym.
A do tych propozycji dołączyły w tym roku dwie nowości. I są to wstążki z cukinią w sosie carbonara w moim przypadku i u Ciebie.
I łazanki z kapustą i pieczarkami.
No i tak jak już wspomniałam, 10 minut i gotowe, czyli bardzo szybka i wygodna propozycja, szczególnie, że coraz częściej chcemy właśnie znaleźć na półce bardzo szybką i wygodną propozycję.
Nowością, która z pewnością zwróci uwagę samą swoją nazwą, jest antybaton od Łowicza.
Bardzo ciekawa propozycja przekąskowa. Myślę, że super opcja na szybkie śniadanie, jak nie mamy czasu przed wyjściem z domu, ponieważ produkt dostarcza nam energii, a także po jakimś treningu, większym wysiłku siłowym. Bardzo fajny jest skład tego produktu. Nie wiem, czy zwróciłaś uwagę na ten wielki napis, że nie mamy tutaj dodatku cukru. Jest to produkt w 100% naturalny, głównie złożony z przecierów owocowych. Przede wszystkim jabłko, banan, ananas, a także fasola. Do tego orzechy laskowe, daktyle i zagęszczony sok z ananasa oraz cytryny, czyli słodkość daktyli przełamana kwasem ananasa.
No i do tego nawiązuje sama nazwa, bo 100% naturalnych składników, więc idealna alternatywa dla popularnych słodkości.
Przełom pór roku, zimy i wiosny, wymaga od nas wsparcia swojej odporności, szczególnie w przypadku najmłodszych konsumentów. I zadbała o to marka Kubuś, wprowadzając do swojej oferty musy Immuno. Mamy trzy smaki. Ja mam akurat mango acerole
Ja mam gruszkę i czarny bez.
i mamy jeszcze smak malina dzika róża. Wszystkie te musy są wzbogacone o witaminę C. W moim przypadku jest również witamina A i cynk. U Ciebie chyba też C i cynk.
C i cynk. Dokładnie.
Musy są w 100% naturalne, bez dodatku cukru.
Dokładnie. I to jest bardzo wygodny format, bo mam 100 gramów, więc każde dziecko spokojnie da radę zjeść, a też i dorosły może się pokusić o taką przekąskę, bo nie oszukujmy się, takie musiki bardzo fajnie sprawdzają się jako przekąska, czy w drodze do pracy, do domu, na spacerze, czy w innych okolicznościach. W kategorii musów pojawiła się też nowość od marki Tymbark. Jest to linia złożona z 5 smaków. My prezentujemy jeden z nich. Jest to mus owoce tropikalne plus ryż, czyli dość sycąca propozycja właśnie ze względu na dodatek ryżu. W linii znajdują się też warianty ze zbożami z jogurtem.
Bardzo ciekawe, zaskakujące może konsumenta konsystencję, ponieważ mus zazwyczaj kojarzy nam się z przecierem owocowym, a tutaj ten dodatek zboża, czy jogurtu, czy właśnie ryżu, a nawet kaszy jaglanej może to ciekawie przełamać.
Dokładnie. I dzięki temu taki mus może idealnie zastąpić drugie śniadanie.
Producent mówi nam, że mus jest wręcz idealny między posiłkami, w drodze, na podróż, do pracy czy na uczelnię, ale myślę, że propozycji tych jest zdecydowanie więcej.
Do tymbarkowej oferty musów dołącza kolejna nowość, czyli większa pojemność. Ten mus ma aż 200 gramów.
Czyli coś dla większych łasuchów. <laughs>
Zdecydowanie. I występuje w trzech propozycjach smakowych.
My mamy tutaj gruszkę jabłko, ale jest jeszcze wariant mango brzoskwinia, a także marakuja z cytryną.
Bardzo ciekawe propozycje smakowe i bardzo ciekawy nowy design opakowań. Kolorystyka i grafiki wskazują oczywiście na smak, który mamy w opakowaniu. I znów prezentuje producent nam produkt bez dodatku cukru, co łączy się z prozdrowotnym trendem.
Ważny jest skład produktu, ponieważ znajdziemy w nim przecier z gruszek z zagęszczonego przecieru, to jest 50% produktu, przeciery z jabłek 37% i bananów 13% oraz witamina C. I na tym kończy się prosty skład. Tymbark przygotował też porcję warzyw, czyli pomidor do picia. Są trzy warianty. Weronika, ty masz dwa.
Tak, ja mam pomidor klasyczny, czyli po prostu pijemy pomidor. I pomidor pikantny, czyli propozycja dla osób bardziej szukających ciekawych smaków, bardziej ostrych, ponieważ mamy tutaj dodatek chili oraz czarnego pieprzu.
A ja mam chyba najbardziej zaskakujący wariant, bo nieoczywisty. Połączenie pomidora z kwaśną wiśnią, czyli przełamanie dwóch różnych smaków. Wszystkie warianty są źródłem błonnika i potasu, czyli zdrowy produkt w bardzo przyjemnej formie do picia i w bardzo przyjaznym formacie, bo to jest 250 ml, każdy z nich. Do tego podane w przyjemnym <laughs> opakowaniu ze szkła.
Ze szkła zawsze lepiej smakuje.
Dokładnie i tym bardziej nie narażamy się na uszkodzenie produktu, jeżeli wrzucimy go do torebki, do plecaka, opakowanie będzie zawsze bezpieczne. Ale to nie wszystkie propozycje warzywne od marki Tymbark.
Możemy wypić również buraka z truskawką, wzbogaconego przez bazylię oraz miętę.
Tak, i jeszcze jest jedna propozycja, pietruszka z gruszką, przyprawione kurkumą.
Po latach przerwy do oferty marki Tarczyn powraca napój Ptyś. Tutaj akurat wariant pomarańczowy, ale te musujące bąbelki są dostępne również w połączeniu jabłko-pomarańcza oraz pomarańcza grejpfrut.
Tak, ja z wielką radością przyjęłam powrót tego produktu jako Osoba, która swoje dzieciństwo spędzała w latach 90. Pamiętam, jak mój dziadek przynosił właśnie ptysia do domu. Też zachwyca mnie etykieta, <laughs> ponieważ nawiązuje właśnie do tamtego produktu kultowego, który właśnie tak nieco trochę obdrapaną miał tą etykietę. Bardzo sentymentalny produkt, fajnie, że się pojawił w ofercie.
Teraz Ptyś jest dostępny w butelce 330 ml. Nie wiem, jak wtedy, Asiu, to wyglądało. I mamy odkręcany kapsel.
Tak, no wtedy też był odkręcany kapsel, jednak ja pamiętam taką dużą pojemność i butelki na wymianę. W kategorii napojów pojawiły się propozycje od marki Tymbark. Cała linia napojów po prostu.
Po prostu.
Teraz prezentujemy Państwu duże pojemności, 1,25 litra. W tych dużych butelkach znajduje się po prostu kompotowy. Są dwa warianty smakowe. Ja mam ze sobą truskawkę, aronię, jabłko. Jest jeszcze drugi wariant, rabarbar ze śliwką.
A w moim przypadku jest po prostu lemoniada. Tutaj mamy klasyczny smak cytryna, limonka i jabłko. Produkty te charakteryzują się bardzo wysoką zawartością soku. W przypadku po prostu lemoniady jest to aż 45%.
W przypadku po prostu kompotowy to jest 37%. Produkty nie zawierają też konserwantów. I co ważne, butelka powstała w 25% z recyklingu.
A przy okazji producent bardzo fajnie podpowiada nam, gdzie butelkę po wypiciu napoju wyrzucić, mówiąc: wrzuć mnie do żółtego kosza i daj mi drugie życie. W linii dostępne są również mniejsze pojemności, m.in. 400 ml. Ta pojemność dostępna jest w plastikowej butelce, wykonanej tym razem w 100% z recyklingu. Jednym z produktów w linii jest po prostu woda i sok. Ja mam akurat tutaj smak cytrynowy, ale występuje również wariant truskawkowy.
A ja mam po prostu napój i tutaj są trzy warianty smakowe. Ja prezentuję Państwu jabłko mięta, ale jest też dostępna pomarańcza brzoskwinia, a także wiśnia i granat.
Oba te produkty cechują się znów wysoką zawartością soku. W przypadku po prostu woda i sok jest to 30% soku, a pozostałe 70% to, jak sama nazwa wskazuje, woda.
A po prostu napój to 50% soku i 50% wody i ekstraktu.
Wśród mniejszych formatów w linii Po Prostu znajdziemy lemoniadę w szklanej butelce, a także produkty w puszce. Jeżeli chodzi o lemoniadę Po Prostu, występuje ona w trzech wariantach smakowych. Jest to tonik i cytryna, mięta i cytryna, a ja trzymam w ręku hibiskus i imbir.
Jeśli chodzi o produkty w puszce, jest to produkt Po Prostu Chmiel i on także występuje w trzech smakach. Ja akurat mam smak cytrynowy, ale mamy również smak pomarańczowy oraz smak jałowca. Myślę, że oba te produkty świetnie sprawdzą się na takim letnim pikniku.
Tak, i już znajdują się na sklepowych półkach.
To już wszystkie nowości na dziś.
I zapraszamy do śledzenia kolejnych odcinków z cyklu.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!